Szukasz kozygierki idealnej na jesienną słotę? Wypróbuj ILA A Frosty Glide. W tej grze wcielisz się w młodą czarownicę tytułową Aylę, która wyrusza na poszukiwania swojej zaginionej kotki Coco. Na piechotę byłoby jednak nie tylko trudno, ale i nudno, dlatego podróżować przyjdzie jej na wiernej deskomiotle, którą otrzymała od swego ojca. Deskomiotła, czyli takie połączenie deskorolki i czarodziejskiej miotły, pomoże dziewczynie pokonywać przeszkody terenowe. Dzięki niej Ayla będzie wielokrotnie podskakiwać i ślizgać się w powietrzu, co pozwoli na wielopłaszczyznową eksplorację oraz rozwiązywanie zagadek zręcznościowo-środowiskowych w uroczym, wokselowym światku. Na swojej drodze natrafisz na mnóstwo znajdziek, a historię otaczającego świata poznasz dzięki porozrzucanym tu i ówdzie notatkom. W dodatku odnajdziesz lub zakupisz za zebrane monetki elementy kustomizacyjne dla bohaterki. Rozgrywka ma nieśpieszny charakter, a esencja zabawy, czyli poruszanie się na dyskomiotle, jest lekka i przyjemna. Szkoda tylko, że same wyzwania zręcznościowe są raczej niespecjalnie trudne, na przykład musisz wskoczyć na konkretną półkę albo aktywować wybrane punkty bez dotykania podłoża. Ode mnie ILA A Frosty Glide otrzymuje ocenę 4,5. Jedyne zastrzeżenie mam tylko i wyłącznie do poziomu trudności, niewielkiego, ale to gra mająca odprężyć, a nie kolejny Souls-like.